<laughs> Tak?
No jestem gotowy ciągle.
Dobra, to ja mam zacząć, tak?
Mhm.
Cześć wszystkim, z tej strony Szanella, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale i w kolejnym filmiku. Dzisiaj ze mną jest mój chłopak Michał.
Cześć, z tej strony Michał i pokażę wam, jak się robi hydrografikę na butach. Nie śmiej się ze mnie.
Tak, dokładnie. <laughs> Ja się nie śmieję.
Ja tutaj dla was przygotowałem specjalne buty e, Air Force'y, które będziemy
No powiedz, co będziemy robić?
malować. Mm, I do takiego malowania potrzebujemy podkład akrylowy.
Mhm.
Do tego mamy tutaj cztery, róż, cztery różne kolory farb.
Cztery różne kolory. No.
Ale najważniejsze, jak to Kamila mówi, mamy tutaj pojemnik z wodą, w którym będziemy tą hydrografikę wykonywać.
Tak, do tego jeszcze mamy dwie taśmy malarskie.
Nie chcę powiedzieć o tym. I mamy nóż. Na co dzień tym nożem obieram ziemniaki, żeby Kamila miała co jeść.
No, <laughs> tak, tak.
Natomiast no dzisiaj będzie nam potrzebny do cięcia taśmy.
Taśmy, tak, dokładnie. Ołówek i papier. Także jesteśmy przygotowani i mamy nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Jeśli jesteście ciekawi, jak nam to wyjdzie, to zostawiajcie kciuki w górze i zapraszamy Was do oglądania dalej. Co ciekawe, zdecydowaliśmy się na takie, a nie inne kolorki, ponieważ po pierwsze neoniki są w modzie, po drugie nam się podobają, a po trzecie, najważniejsze, Michał właśnie wydał swój najnowszy singiel Neony.
Będziecie mogli posłuchać piosenki w tle podczas wykonywania hydrografiki na butach. Jeżeli się Wam spodoba, link do teledysku macie w opisie.
Tak, możecie sobie zapisać do playlisty, polecam.
Patrzą na nas jak neony. Znowu zacznie się od nowa, nowa droga, nowa moda. Oni będą zatem gonić, ale nawet mi nie szkoda. Płynąć z nurtem to tendencja. Chcą być w centrum, nie chcą przestać. Chcą być modne jak magenta. Chcesz zabłysnąć, a wiesz przestań.
No to słuchajcie, buty mamy już całe obklejone, zobaczcie. Spód, łyżwy i środeczek oraz języczek. I teraz najgorszy, znaczy najbardziej, znaczy w sumie najfajniejszy, ale najbardziej moim zdaniem stresujący moment, czyli zanurzanie już powoli. Jeszcze musimy tutaj zaimpregnować buciki.
A może powiedz, ile nam to zajęło czasu, bo robiliśmy to praktycznie dwa dni.
Aha, no.
E, no prawie, no w sumie dwie godziny, to nie dwa dni. Ale prawie można powiedzieć, że dwa dni. E, dwie przerwy na kawę.
<laughs> No, no. Nie no, zajęło nam to ile? No z dwadzieścia minut na pewno, z pół godziny jakoś tak będzie. No. We dwoje oczywiście łatwiej i raźniej. Prawda? No.
Na pewno.
No to teraz kolorki. Neonowy, zielony i żółty. Takie będą e, pstrykane, psikane na wodę.
No dobra, niech będzie. A łyżwy Zrobimy w kolorze różowym, bo to jest ulubiony kolor Kamili.
Na końcu. Nie, czerwony. Różowy lubię, ale czerwony. No.
Ty jeszcze nie wiesz. Pamiętajcie, kobieta zawsze wszystko wie najlepiej.
No, dokładnie. Pięknie. Plus. Kciuk w górze za to.
Plany i powody patrzą na nas jak
Właśnie nałożyliśmy podkład akrylowy na buciki, więc zobaczcie, jakie zmieniły kolor na szary. I już są gotowe, żeby maczać je w wodzie. Trzymajcie kciuki, bo to jest najbardziej stresujący teraz moment.
Robię rzeczy niedobre, ale się czuję swobodnie. Robię to, co niemodne, palę pierwszą pochodnię. Ej, oni to tylko przechodnie, moda jest tylko przechodnie. Robię to, co niemądre, z tobą rzeczy niemądre. Ej, robię rzeczy niedobre, ale się czuję swobodnie. Robię to, co niemodne, palę pierwszą pochodnię. Ej, oni to tylko przechodnie, moda jest tylko przechodnie. Patrzą na nas jak neony. Zaraz to będzie modne, zaraz to będzie modne. Z tobą rzeczy niedobre, z tobą rzeczy niemądre, z tobą rzeczy niemądre. Robię to, co niemądre, z tobą rzeczy niemądre. Ej, robię rzeczy niedobre, ale się czuję swobodnie. Robię to, co niemodne, palę pierwszą pochodnię. Ej, oni to tylko przechodnie, zaraz to będzie modne.
Michał tutaj się poświęcił, bo zobaczcie, nie przygotowaliśmy się dokładnie i nie wzięliśmy rękawiczek, także Michał będzie ufolutkiem moim.
E, po prostu zrobiłem sobie nowy kolor paznokci.
<laughs> Kocham. No, pięknie, pasuje, prawda? A buciki już zobaczcie, mamy takie. Michał najbardziej poszkodowany, ale zobaczcie, jakie fajne ufolutki mi zrobił. No, kozacko wyszły, jeszcze zobaczymy potem, jak odkleimy. Ten szary, biały będzie, także ładnie się to połączy.
Pokaż tu.
<laughs> No, Michał, Michałowi najbardziej ta część się podoba i wyszła kozak.
Ale nawet mi nie szkoda płynąć z nurtem, to tendencja. Chcą być w centrum, nie chcą przestać. Chcą być modne jak magenta. Chcesz zabłysnąć, a wiesz przestań. Zrobią wszystko, by mieć najnowszą rzecz. Trend przeminie, a styl niezmieniony.
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
Patrzą na nas jak neony.
Oczekują znak mody, lecz te progi za wysokie dla ich stóp. Robię to, co niemądre, z tobą rzeczy niemądre, ej, robię rzeczy niedobre, ale się czuję swobodnie.
Pierwszą część mamy za sobą. Zostawiamy te buciki teraz na dwadzieścia cztery godziny, żeby sobie wyschły. I jutro będziemy kontynuować, bo dużo mus-, musimy poprawek zrobić. Tutaj, tutaj. Ale ogólnie jesteśmy bardzo zadowoleni i powiem Wam szczerze, mega mi się podobają. Michałowi także, więc mamy to. Zobaczymy, jak będzie wyglądać efekt finalny. Chcesz coś dodać?
Nie chcę nic dodawać. Wszystko dobrze powiedziać.
A pokaż ręce.
Jeszcze mam kosę.
Pokaż ręce.
No już umyliśmy zmywaczem do paznokci. Miałem takie piękne paznokcie, unikalne, a teraz mam zwykłe znowu.
Więc... No.
To będzie puentą mego wiersza, ej. Jestem młody, mam swe plany i powody. Patrzą na nas jak neony, oczekują znak mody, a ja palec przyłożony do mych ust. Ej. Robię to, co niemądre, z tobą rzeczy niemądre, ej, robię rzeczy niedobre, ale się czuję swobodnie. Robię to, co niemodne, palę pierwszą pochodnię, ej, oni to tylko przechodnie, moda jest tylko przechodnie. Robię to, co niemądre, z tobą rzeczy niemądre, ej, robię rzeczy niedobre, ale się czuję swobodnie. Robię to, co niemodne, palę pierwszą pochodnię, ej, oni to tylko przechodnie, moda jest tylko przechodnie. Patrzą na nas jak neony. Zaraz to będzie modne, zaraz to będzie modne. Z tobą rzeczy niedobre, z tobą rzeczy niemądre, z tobą rzeczy niemądre.
Okej, to by było na tyle z tego filmiku. Mamy nadzieję, że Wam się spodobał, a przede wszystkim, że jesteście zadowoleni z efektu końcowego bucików, bo w sumie my jesteśmy. <laughs> Także Michał, co mają zrobić widzowie teraz?
Jeżeli Wam się film podobał, to zostawiajcie subskrypcję.
A ile ma być kciuków w górze, żeby ze mną jeszcze coś nagrał?
Jeżeli będzie dwa tysiące kciuków w górę, to się zastanowię.
Zastanowi się, słyszeliście? Także, kochani, musicie go przekonać i wierzę w Was, że dacie radę dobić dwa i pół tysiąca. Także dwa i pół tysiąca i Michał ze mną nagrywa.
Nie wierzę, nie wierzę, że mi się uda.
Uda się.
Nie uda się.
Mam najlepszych fanów ever.
No zobaczymy.
Dobra, także liczę na Was. <laughs>
A jeżeli Wam się uda wbić tyle kciuków w górę, to napiszcie w komentarzu, jaki mamy kolejny film nagrywać.
O, bardzo dobry pomysł. Także liczę na Was, liczymy w sumie. I co? Dziękujemy Wam bardzo za uwagę i widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia! Pa, pa! Mua!
To przygotowujemy e, film.
Tak?
Mhm.
Tak? <laughs> Tak?
No jestem gotowy ciągle.
Dobra, to ja mam zacząć, tak?
Mhm.
Okej. <laughs> Trzy, cztery.
Zaczniesz to co, ja się tu stresuję, zaraz tutaj kurwa dostanę jakoś oczopląsu.
<laughs> Ja też. Ja też się nie stresuję. <clears throat> Czekaj, jeszcze raz.